Jak skutecznie zbankrutować? Proszę Państwa, żeby dobrze zrobić plajtę, najpierw musicie Państwo podjąć decyzję, czego tak naprawdę ta plajta ma dotyczyć. Czy ona ma dotyczyć całego Waszego życia, i prywatnego, i biznesowego, czy też ta plajta ma dotyczyć Waszej części biznesowej, a Wasz prywatny majątek będzie chroniony. I teraz, bo jeżeli prowadzicie działalność gospodarczą, jednoosobową działalność gospodarczą, albo spółkę cywilną, albo spółkę jawną, albo na przykład jesteście komplementariuszem w spółce komandytowej, no to wtedy, jeżeli będziecie chcieli splajtować, to wasza plajta będzie miała szansę pociągnąć za sobą cały wasz majątek. Wtedy ona jest naprawdę porządna, taka, no to jest pierwsza dziesiątka, tak? Należy powiedzieć, że pierwsza trójka, jesteście na podium, bo jeżeli splajtujecie, prowadząc jednoosobową działalność gospodarczą, to wszystkie wasze długi idą za wami, te długi z tej działalności. I wtedy nawet jeżeli macie dom razem z żoną i tak dalej, to dom też możecie stracić. To jest naprawdę klasa. Natomiast jeżeli byście chcieli splajtować tylko tą część biznesową, to nie jest gorsza plajta. To jest właśnie jak kto lubi, tak? Jedni wolą jeździć Harley'em, takim chopperem, a drudzy wodzą, wolą ścigacze. To każdy co chce, nie? Co prawda w świecie mm, tych bankrutów te plajty mm, takie dwustronne, tak? Czyli i prywatnie, i biznesowo, one są lepiej cenione. No ale to jest tak jak ze znaczkami pocztowymi. Te, te, tam te z Wenezueli są inne, te z ze Stanów Zjednoczonych inne, a z Mauritiusa to już w ogóle fajne. Natomiast ważne jest, żebyś na początku podjąć tą do, dobrą decyzję, czego ta plajta ma dotyczyć. No bo wyobraźcie sobie, że e, macie spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, mm, chcecie ją splajtować, ja będę opowiadał za chwilkę, jak to zrobić. No i wtedy, jeżeli skutecznie ogłosicie upadłość we właściwym miejscu, to spółka upadnie sama i wasz cały biznes się położy. Natomiast wy w tym swoim małym domku dalej będziecie sobie mieszkać. Ta decyzja jest bardzo ważna, bo innymi drogami idziemy, kiedy plajtujemy całkowicie i tam jeszcze możemy wtedy ogłosić yy, upadłość konsumencką, czy też plajtujemy, plajtujemy tylko nasz biznes i teraz jak skutecznie jego, ten biznes splajtować, jak ogłosić bankructwo tak, żeby nie pociągnąć tej drugiej części, no bo <laughs> ja widziałem takie nieudane plajty, to jest, proszę Państwa, masakra. Jeśli się dobrze nie przygotujecie do tego i zaplanujecie tą plajtę w części tylko biznesowej, A zrobicie to źle i zrobicie też część prywatną, to te plajty już nie są cenione. One to są taka amatorka jest, nie? Ta plajta, jak planuję i biznesową, i prywatną, to obie robię obie, ale jak planuję biznesową, wyjdzie mi też prywatna, no to nie, to jest jak w brydżu. To może to przelicytowałeś, chłopie, to trzeba było powiedzieć kontra. Także będziemy o tym rozmawiać w następnym odcinku. Zapraszam serdecznie.